Dzień dobry. Witam Was serdecznie Grażyna Cholewińska.
I Iwona Kalaman.
Witamy Was, a w zasadzie Fundacja Akademia Iwony Kalaman zaprasza Państwa serdecznie na projekt Łączymy pokolenia poprzez malarstwo intuicyjne w dzielnicy Bemowo. Grażynko, robiłyśmy już taki projekt.
Robiłyśmy na jesieni. Projekt cieszył się bardzo dużym powodzeniem i dlatego dzielnica postanowiła, żeby powtórzyć ten projekt, no ale będziemy niestety robiły go online, ponieważ być może z Państwem spotkamy się dopiero na jesieni w pięknym miejscu, które już czeka.
Tak, w spotykalni. W spotykalni przy ulicy
Powstańców Śląskich.
Dokładnie na pierwszym piętrze.
Domu handlowego Carrefour.
Dokładnie, została tam stworzona koło biblioteki, czytelni sąsiedzkiej przepiękna przestrzeń galeryjna, w której właśnie miały się odbywać te warsztaty.
Idealne warunki, no ale musimy trochę poczekać, ale mogą się Państwo rozgrzać, poćwiczyć teraz w domu.
Dokładnie. Z nami poćwiczyć, my opowiemy, co trzeba sobie przygotować i jak można się zrelaksować właśnie siedząc w domu. I co więcej, na nasze warsztaty online zapraszamy. Kogo zapraszamy?
Zapraszamy wszystkich.
Dokładnie.
Począwszy od seniorów, po dzieci. I teraz jest taka okazja, skoro siedzimy razem w domu, czyli możemy sobie razem pomalować. Pomalować z babcią, z dziadkiem, z mamą, z tatą. Na nasze zajęcia też, Iwonko, przecież przychodziły pary mieszane wiekowo.
Ależ oczywiście przychodziła babcia z wnuczkiem.
Dziadek z wnuczkiem.
Dziadek z wnuczkiem, dokładnie.
Tata z córką.
Mama z dwójką dzieci.
To nie jest tak, że te osoby przyszły już z umiejętnością malowania. Oni, szczególnie dorośli, malowali po raz pierwszy od kilkudziesięciu czasem lat.
Pewnie malowali po raz pierwszy od szkoły podstawowej.
Albo od przedszkola, tak.
Albo od przedszkola, bo tak to się w naszym systemie niestety ta sztuka trochę wcześniej skończy.
Niestety. I to jest niestety, bo okazuje się, że tutaj mam takie badania Uniwersytetu Drexel i badano ludzi od 18 do 59 lat, taką grupę testową, mierząc im poziom kortyzolu, hormonu stresu, przed 45-minutowym malowaniem i po.
A po prostu mieli jakieś umiejętności malarskie?
Nie, właśnie okazuje się, że jedni mieli, drudzy nie mieli, ale to nie wpłynęło absolutnie na wynik. Po prostu malując, tworząc sztukę, obniżamy sobie ten poziom stresu, co nam się teraz bardzo przyda.
Ależ oczywiście.
Ale żeby wziąć udział w tym naszym kursie, no to trzeba się zaopatrzyć w materiały malarskie.
No właśnie, i co to tam będzie nam w tym podstawowym zestawie malarskim?
Przyniosłyśmy, żeby pokazać, tak? Zaczniemy może od podobrazi, tak? Tu jest takie podobrazie o rozmiarach 30 na 30. To jest profesjonalne podobrazie malarskie. Po prostu drewniana rama obciągnięta płótnem
Jakim płótnem?
bawełnianym. To jest tańsze płótno. Też są obciągane płótnem lnianym, ale one są o wiele droższe. Właśnie proponujemy Państwu tanie materiały i będziemy tutaj pokazywały tanie materiały.
No dobrze, a jakby ktoś nie chciał malować na podobraziu, może na czymś innym?
No oczywiście możemy wykorzystać jakieś kartony, które mamy w domu. Ja czasem maluję z dziećmi na takich zwykłych kartonach, w których przychodzą paczki i wycinam takie prostokąty i na tym malujemy.
Ale jednak zachęcamy do kupna naprawdę niedrogich podobrazi.
Tak. Właśnie powiedzmy, ile takie 20 na 20 na Allegro. Mnie się kiedyś udało kupić po 5 zł.
No proszę, a to jest dwupak, a tutaj jest trochę większe podobrazie.
Znaczy 5 zł jedno kosztowało, a to no ja myślę, że około 8 zł zapłacimy za takie podobrazie, które możemy od razu, nie trzeba tego oprawiać, bo zamalowujemy boki i można sobie od razu powiesić na ścianie i mieć profesjonalny obraz.
Jedno. Mhm.
Można mieć dla kogoś super prezent, prawda?
Tak, to jest świetny prezent, namalować i komuś podarować.
Ile już osób obdarowałaś?
Och, strasznie dużo.
<laughs>
<laughs> Prawie cała moja rodzina już mam obrazy różnej naprawdę wielkości. W poprzednim edycji naszego projektu dzieci bardzo chętnie malowały na podobraziach. A to pewnie dlatego, że czuły się jak prawdziwi artyści.
Tak, ja nawet pytałam się dziewczynki, bo sądziłam, że dzieci nie będą chętnie brały udziału, ponieważ mają zajęcia plastyczne w szkole. Ale ona mi powiedziała, że ale tutaj ma prawdziwe podobrazie i maluje przy sztaludze i ona się czuje jak prawdziwa artystka. I widać, to dla dzieci jest bardzo ważne, że to nie jest taka kartka zwykła jak w szkole czy w przedszkolu, tylko to już jest podobrazie.
Oprócz podobrazia, oczywiście kolejną rzeczą, którą powinniśmy sobie przygotować i zaopatrzyć, są farby. Jakie to farby?
To są farby akrylowe. Myśmy tu też wybrały dla Państwa najtańsze farby, jakie można dostać w sklepach internetowych. Nie będziemy reklamować żadnego sklepu.
Już nie będziemy.
Nie będziemy niestety, ale wystarczy trochę poszperać naprawdę albo sprawdzić na Allegro. To są farby jeszcze sprowadzane, produkowane w Chinach, ale też mamy polską firmę, która produkuje niedrogie farby akrylowe. Możemy powiedzieć, że to jest firma Renesans i te farby też są dostępne w internecie. Można teraz kupić wszystko przez internet. I takie farby, taka tubka farby, nie wiem, od 4 do 6, do 9, do 9 zł.
9 do 9 zł. Do 9 zł, 100 ml farby akrylowej.
Tu 75 mam, 75 ml, tak.
75. Mhm.
To są takie farby. Kolory dobieramy sobie intuicyjnie, takie jak nam się podobają, ale pamiętajmy, że przynajmniej te podstawowe musimy mieć, czyli na pewno powinnyśmy mieć żółty, na pewno, właściwie zielony niekoniecznie, bo zobacz, z żółtego i z niebieskiego możemy sobie zrobić kolor zielony.
Zielony. A, dokładnie.
Na pewno będzie potrzebna czerwień, bo czerwony kolor będzie, no tak, czerwony kolor już z niebieskim stworzymy na przykład fiolet, a do tego jeszcze koniecznie biały i czarny. I to będzie taki podstawowy zestaw farb, ale oczywiście jak wejdziemy na stronę i zobaczymy te piękne tęczowe kolory, piękne fiolety, no oczywiście kochany nasz kolor Iwonka ten, ale też złoty.
Ach, złoty.
Ach, złoty kolor, tak. Złoty kolor bardzo polecamy.
Ja uwielbiam, jak mam dużo kolorów dostępnych. Ja wiem, że można sobie mieszać. Ja wszystko to rozumiem, ale jakoś jak wchodzę w malarstwo intuicyjne i przy tym malowaniu intuicyjnym, jak otaczają mnie właśnie kolory, to mi jest tak dobrze, Grażynko, wtedy.
<laughs> Mnie też właśnie, ja bardzo lubię te takie intensywne, bo zawsze dodanie takiego intensywnego koloru do jakiegokolwiek takiego mniej intensywnego powoduje, że ten kolor taki jest bardziej świetlisty.
Zaletą farb akrylowych jest to, że one dosyć szybko wysychają na podobrazie.
Tak, one szybciej schną niż takie farby plakatowe, które też Państwo mogą kupić, bo z kolei farby plakatowe łatwiej się zmywają z tkanin, czy jak się coś pochlapie. Ta farba dobrze się zmywa z dłoni, natomiast jeśli zaschnie, to właściwie z ubrania jest nie do usunięcia, można sobie najwyżej potem rozmazać i zrobić bluzkę albo Iwonka spodnie, tak, <laughs> tak, to tylko tak można potem ciuchy ratować.
No spodnie mam. Mamy podobrazie, mamy już podstawowy zestaw kolorów farb.
Farb, tak, czyli pędzelki, no bo czym mamy malować i czym my teraz malujemy?
Co dalej? Ach,
Pędzelkami.
no właśnie, co to są za pędzelki?
No to są pędzelki, właśnie jak Państwo będą kupować pędzelki, to one tutaj mają włosie syntetyczne. My na początek proponujemy kupić kilka, tak?
Tak, trzy.
Różnych, żeby się zorientować.
Gruby, cieńszy i taki cieniutki do ewentualnie jakichś tam drobnych szczególików i do tej naszej złotej farby.
Do szczególików.
Czy tylko pędzlami się maluje w malarstwie intuicyjnym?
Skąd? Jeszcze powiemy o narzędziach, tak Iwonka?
Tak.
Możemy sobie wziąć zwykłą gąbkę z kuchni i po prostu ją pociąć.
Uwielbiam malować chusteczką. Zresztą Grażynka o tym wie.
Tak. Chusteczka, szmatka może być, stara gąbka.
Wilgotna, sucha.
Gąbka, która już nam się zużyła.
Jeszcze też można malować zwykłymi dłońmi. Tak. I nie tylko.
I nie tylko, no w rękawiczkach, teraz wszyscy mamy rękawiczki, prawda? Ale nawet bez rękawiczek jest przyjemniej. Tak.
Bardzo przyjemnie jest malowanie paluszkami, palcami bądź całymi dłońmi.
<laughs>
Rewelacyjny kontakt się wtedy ma z farbą, z płótnem i ze swoim wnętrzem. Niesamowite przeżycia są i na pewno będziemy do tego zachęcać.
Będziemy zachęcać, ale jeszcze mamy inne tak, szpachelki malarskie. To jest profesjonalna szpachelka malarska. Maluje się tak zwanymi impastami, czyli się nabiera dużo farby i dużo farby nakłada się na obraz. No, to też można spróbować.
Dokładnie tak.
Do czego nam będzie potrzebny klej w malarstwie?
W malarstwie intuicyjnym naprawdę bardzo się przydaje klej. A mianowicie można przykleić różnego rodzaju ozdoby. My tutaj mamy akurat takie kamyczki, które niby mają swój klej, ale to czasami odpada.
Odpada.
Właśnie. Klej również może nam posłużyć do tego, żebyśmy przykleili brokat.
Tak.
Boże, uwielbiam brokaty. Tu mamy brokaty.
Brokat jest super. A to mamy taki przykład, do czego może się przydać właśnie to, o czym mówimy.
Niestety.
Koraliki jakieś drobne. Tu jest trochę brokatu, te akrylowe świecidełka, to jest wszystko przyklejone. Możemy papier od czekoladki na przykład, nie wyrzucamy, tak?
Dokładnie. Tylko możemy...
Zostawiamy, przyklejamy sobie. I wtedy ten obraz ma taką fajną strukturę, świeci się i musicie Państwo przyznać, że jest oryginalny.
Bardzo błyszczy i naprawdę wyjątkowej osobie można ją podarować jako wyjątkowy prezent.
No,
Zresztą sami Państwo zobaczycie, nabierając wprawy w malowaniu i nabierając doświadczenia, Państwo się zorientują, co jest fajniejszą dla Państwa techniką, czym się fajniej maluje i wtedy zaczyna się zbieractwo.
tak.
Zbieractwo w domu, że to może się mi przydać, to może mi się przydać, prawda Grażynko?
Myślę, że na początek, nie wiem, około 100 zł to jest taki wydatek.
Tak.
To jest naprawdę nie przekroczy to 100 zł. Taki mały podobrazia, kilka kolorów farb, pędzelek, zmywaczek. <laughs> Także fajnie jest zaczynać od jakichś podstawowych rzeczy, a potem jak już się rozwiniemy i jak tak naprawdę zasmakujemy w tym, <laughs> tak jak my rozkochamy wręcz tak, to naprawdę wtedy możemy już sobie zaszaleć.
Rozkochamy się. <laughs> Dokładnie.
To teraz może powiedzmy, Iwonka, jak już mamy to wszystko, tak, kupiłyśmy, Te materiały plastyczne i namalowałyśmy obraz. To co teraz z tym obrazem?
No właśnie.
Co z tym obrazem dalej? <laughs> Tutaj mam taki fajny cytat. W ręku masz pędzel i farbę. Najpierw namalujesz raj, a potem do niego wchodzisz.
Dokładnie.
Mamy swój raj namalowany, proszę Państwa. Tutaj możemy mieć taki raj namalowany. A nasz raj może wyglądać zupełnie inaczej. O, może być bardzo kolorowy i może być w nim bardzo dużo ruchu. Jakbyś spojrzała rano na taki obraz, Iwonka, to co?
To bym miała tyle energii w sobie, że wiedziałabym, od czego zacząć dzień i na czym go skończyć. Pozytywnie.
<laughs> Tak, właśnie te obrazy, one na nas działają. Doświadczyłyśmy tego z Iwoną.
Dokładnie.
Jeżeli ten temat jest pozytywny obrazu, prawda? Jeżeli tam jest dużo pozytywnej energii, dużo ruchu, dużo takiej radości, to potem jak spojrzymy na ten obraz, to nam się udziela, prawda?
Ale rzeczywiście i dzień właśnie się zaczyna od tej pierwszej pozytywnej myśli. Wymalować swoje pozytywne uczucia, pozytywne emocje i wejść w nie. Wejść w nie głęboko w tych innych momentach, nie powiem złych, tylko innych momentach życia. Wtedy patrzymy na ten obraz i <gasps> przecież to moje.
Tak, tak się wtedy czułam. Skoro już wtedy się tak czułam, to dlaczego nie mogę się tak poczuć teraz? Wiał wiatr, to było takie świeżo skoszone pole, pachniało sianem. I ja tym obrazem rzucałam, a on w powietrzu tak krążył, krążył, spadał na ziemię. I co spojrzę na ten obraz, to czuję zapach siana.
Powiem Wam więcej. Grażynka wymalowała swoje emocje, swoje uczucia na tym obrazie, ale osoba oglądająca może zobaczyć zupełnie co innego. Może jej się zupełnie z czym innym skojarzyć i może mieć w sobie pozytywne uczucia, ale związane zupełnie z inną sytuacją.
Jasne.
I tego się nie należy bać.
Jasne. Nie, to jest dla mnie to jest pole z sianem, ale to przecież może być wszystko. Może być karuzela dla kogoś, <laughs> prawda?
Dokładnie. Plac zabaw dla dzieci.
Tak, albo kolor pomarańczowy z czymś się może skojarzyć.
Albo stadion, gdzie się biega w kółko, bo akurat tutaj jest dużo kulistości.
Jasne. Koło od roweru. <laughs>
<laughs> Oczywiście.
Także możemy się pobawić. Jak robimy kursy z Iwonką, to kończymy te kursy czym?
Wernisażem.
Tak, prawdziwym wernisażem profesjonalnym. Także Państwo jako twórcy mają szansę również wziąć udział w wernisażu swojego obrazu. To jest ten raj, do którego wchodzimy.
Przecudowna kraina swoich własnych doświadczeń, odkrywania siebie, uświadamiania sobie pewnych rzeczy, że tak działamy, a nie inaczej. Ja na przykład sobie parę rzeczy uświadomiłam.
A to w następnym odcinku opowiemy.
Dokładnie tak. <laughs> Więc naprawdę serdecznie Państwa zapraszamy
Namawiamy.
do wzięcia udziału w naszym projekcie. Łączymy pokolenia poprzez malarstwo intuicyjne w dzielnicy Bemowo. Projekt jest finansowany przez Urząd Miasta Stołecznego Warszawy w dzielnicy Bemowo.
Bardzo zapraszam.
Grażyna Cholewińska.
Iwona Kalaman.
Do widzenia.
Do zobaczenia.